Witam w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku jestem w jakiejś dziwnej grze, w której trzeba jakąś parówkę na widelec nabijać. Co jest? Ja nie wiem, to jest jakaś parówka, czy co to jest? Ogólnie jeden level sobie tak o przeszłam, żeby sprawdzić, czy to jest w ogóle fajna gra jakaś. Więc no i mam teraz trzeci level, ale na odcinku przeszłam dwa. Dobra, tak. <laughs> Kurczę. Nie wiem, jaki odcinkowy tytuł dać. O, open. Jakiegoś boksa. Aha, teraz będę miała galaret. <gasps> Ale fajne, teraz będę mogła. <laughs> Co jest? Jakaś gala... O nie, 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 ja, ja chcę się... Bum, ale fajne. No kurczę. Dawaj na tą, dawaj parówka. O, udało się. Fajna gierka, serio. <laughs> Dobra, słuchajcie. Zrobię tutaj, o. No kurczę. Teraz ja muszę tak. Plum. I tak. Dawaj, no. Dawaj na ten widelec. O. Udało się. Ja tą gierkę przed chwilą sobie zobaczyłam, jak grałam w taką grę o toalecie. To patrzę, jakaś reklama. Tu i tak patrzę, mówię, że instaluję, nagram z tego odcinek. No i właśnie tak się stało, że z tego nagrywam teraz. Aha. Teraz jakiś toster jest. Dobra, mam kolejny level. Teraz... O ja, jak to w ogóle... Co to <laughs> jakieś wyszczela jakoś, to nie wiem. O, do tego, dawaj. No, dawaj mordeczko. Mordunia. <laughs> Teraz do tego. Pypa. O. No i teraz dawaj, nabij się. O. Dobra, tutaj na te galaretki. O, jak to wpadło, widzieliście? Idealnie. Jakie to ma oczy. To jest piękna gra, po prostu niesamowite. O co chodzi? Aha, że ja coś mogę kupić? A skiny do parówy. Okej, kupuję. Kupiłam. O, jakie fajne. Zobaczcie, jakie fajne skiny <laughs> kupiłam. Do widelca i do parówki. Zaraz zobaczę coś jeszcze w sklepie, to może sobie coś kupię, jak będzie mnie stać. Się i tak fajne skiny, nie? Spoko są.
Dobra, i coś nowego znowu. Aha, jakaś piła, okej. By, by, tak. Dobra. Ale ta piła mi nic jakby nie zrobiła. Aha, bo to nie, to nie ma pomagać, to ma utrudniać chyba, tak? Wolę nie próbować na razie. I bang. Już mamy w ogóle trzynasty level. Ra- o, tu od galarety się odbi, odbić. Jest galaretka, co nie? Ale pięknie ten widelec wygląda. I ta parówka w ogóle. Ja nie wiem, to jest parówa normalnie jakaś. Nie wiem. Będę mówić, że to parówka, okej? Nieważne, cokolwiek to jest. Dla mnie to będzie parówka. W tytule też dam parówka, nie? Możliwe, że w taki dam tytuł. Czy wy już tytuł widzicie, jak to oglądacie? No kurczę. Okej. I teraz na widelec, no. Kurczę. No dawaj! Nie, parówka! Co ty robisz? Parówka. No dawaj na ten widelec. W końcu. O, idealnie. Dobra, mamy shop. Sklep. Mogę sobie tu kupić. Tylko który lepszy? I tu mam też widelce. Widelce mam na razie jeden do kupienia. Dajcie mi parówki, no. Ja chcę na parówki. Czekajcie. O, która lepsza? Ta za sto czy sto? Dobra, tą za sto pięćdziesiąt. Okej. Kupuję. I co? O, mam ją, fajna. Się, taka, nie. Chyba mi się wydaje, że lepsza jednak za sto była. E, dobra. Zobaczę sobie. Chodzi, że tej czapki tak średnio ją widać, ale dobra. Co? Aha, dobra. Nie, zobaczę, jak to będzie działać. Kur... Dobra, no tu tak. Jak to? Aha, że to od... Co jest? No, ej! Utknęłam. O, dobra, co to było? Jak to się nabiło w ogóle. Spin. Kręcę parówką. Co jest? Co to jest? O, piękna gra, piękna. Jest, dawaj! Nie, jak... No dobra, w sumie monety spoko, ale ja chciałam zobaczyć. Dobra, jeszcze raz, za reklamę. Kręci się. Proszę, ja chcę ten prezent. Dawaj, prezent będzie. Kurczę, monety. Nie, ale mało tych monet. Jeszcze raz. Kręci się, ale proszę, niech mi ten prezent wylosuje. Chciała prezent.
Nie, no znowu te monety. Jeszcze raz. Kręci się, słuchajcie, proszę, prezent. No nie. Dawaj prezent, nie. Blisko tak było. Jeszcze kręć. Proszę, niech będzie prezent. Jest prezent w końcu. Pokaż mi go. Co tam jest? No właśnie, skin. Hmm. Dobra, dobra, ostatni raz kręcę sobie. Chyba że prezent wylosuję. <laughs> No dobra, moneta. Okej. Już. Ale ja bym sobie chciała tego skina ustawić, co wylosowało mi. Gdzie on jest? O. No, chcę go. O. Tu mam jeszcze takiego za sto jakiegoś. A widelec mam taki. Chyba, żebym sobie ustawiła od. No to wtedy bym miała tak. Dobra, ja wezmę tego. No kurde. Okej. Mam tutaj tą parówę. Jakby, co to teraz? Co to mi dało, że to mi coś otworzyło? Aha. Bum. Czekajcie, to muszę tak. A co jest? Jak to się pełza fajnie. Bum. Uhuhu, mogę wygrać kino. Dobra, zdam sobie reklamę. Dobra, mam trzy klucze. Tego, tego i tego. Kurczę, nic nie ma. Dobra, mam trzy. Jest prezent. I oto i on. Ten piękny skin. Dobra, dawaj mi ten prezent. Mam go? Dobra, zobacz tego skina, co dostałam. Z ten, co nie? Hmm, ten. Nie, to nie jest ten, to jest ten. Dobra.
Z jakąś peleryną parówka. Dobra, teraz do tego tostera. I na widelec. Jeszcze tak sobie z sześć minut nagram. Serio, myślę, że fajnie wam się to ogląda, a nagrywa to się fajnie. Okej, będę musiała przez jakiś kosz przelecieć. Gdzie jestem? A tam. Co jest w ogóle? O nie! Zgniecie mnie zaraz. Bum. A mogę tu wskoczyć? Dobra, nieważne. Idę na widelec. O, no, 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 dawaj. Co, gdzie ja wskoczyłam? O nie, co jest? <laughs> O, co to było? Co to za mina była? O, różowa parówka. No dobra. Dobra, mam różową parówkę sobie kupiłam. Ja bym chciała to. I to też w sumie może być. Dobra, zobaczę, co ja w ogóle kupiłam. A mogę jakiś widelec kupić? Nie mam tylko taki. A nie, bo mi się wydaje, że ten widelec jest po prostu do skina parówki. Dobra, co ja tu kupiłam? Ja co ja pokupowałam? Nie wiem. Co to jest? Dobra, zobaczę to. No, no, dawaj do tego tostera, kurde. No idź tam, parówo. No dobra, ona nie umie, wiecie, ona, ona nie umie. Piękny rzut. Coś nowego. Okej. Jakaś kanapa. Dobra, wezmę sobie teraz skina na przykład tą, zobaczę różową parówkę. Nie, goni mnie coś. Nie. Jakaś piłka tu jest w ogóle. No, dawaj, idź tam, no. O. Ale czekajcie. Bo ja y, kupiłam taką w okularach fajną.
Ja się pytam, gdzie ona jest? O, to jest ta. Dobra, ale teraz to fajnie wygląda. No i pięknie. To jest fajny skinek, nie? No kurczę, klucza nie wzięłam. Bum. Ale fajne. <laughs> O nie, serio, spoko gra. Polecam. Ui. Jeszcze tak niech z piętnaście minut filmik potrwa. Się nie, że piętnaście minut jeszcze nagram, tylko niech cały, niech cały film trwa piętnaście minut. Myślę, że to będzie spoko. Kupię sobie skina. Zobaczcie, jak wygląda ten. Czekajcie, muszę się od tej galarety wybić. No, patrz. O. I teraz. Dobra, dawaj tam. Jeszcze jedna runda. Tak sobie tak z jedną rundę myślę, że zagram. I będzie. Dobra, słuchajcie, to już myślę, że będzie ostatnia runda. A, albo ostatnia, albo przedostatnia. Zróbmy tak, żeby filmik trwał piętnaście minut. No, nie chcę, żeby był jakiś mega długi, bo wtedy myślę, że po prostu nie będę chciał takiego mega długiego oglądać. Hmm. A co jak na bombę skaczę? Kurde, <laughs> to mi to wybuchnie. To parówka wybuchnie wtedy. Dawaj tu, o, o. Dobra, już to by był koniec odcinka. Dobi- mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, a mi tu jakaś reklama leci. A ja Wam szybko pokażę, co mi się udało zdobyć. Takie skiny do parówek, jakiś parówek, nie wiem, jaki, no i tutaj tak, dobra. Pa, pa!